I ja wiem, gadać to jest najłatwiej. Naprawdę, gdyby nie on, to bym w życiu tego egzaminu nie napisała. Polecam to, jeśli nie wiecie nawet, jak się zabrać za egzamin albo ćwiczenia do niego. Hejka, ja jestem Matylda i uczę się od trzech lat w amerykańskim liceum. Jeden rok uczyłam się na wymianie w Stanach w Michigan i dwa lata uczę się w J D J, także wiem co nieco o tej amerykańskiej szkole. I dzisiaj będę chciała znowu wrócić do tematu klas A P, ale dzisiaj skupimy się na egzaminach A P, jak się na nie przygotować, jak one wyglądają, na to wszystko Wam dzisiaj odpowiem. A więc egzaminy A P. Tak jak już wspomniałam w poprzednim filmiku, nie są to obowiązkowe egzaminy, lecz ja osobiście polecam sobie je napisać. A więc na egzaminy A P trzeba się samodzielnie zapisać, pamiętajcie o tym i róbcie to stosunkowo wcześnie, na pewno zapiszcie się przed listopadem, ponieważ później może albo nie być miejsc, albo będziecie musieli zapłacić dodatkową opłatę, jako że zapisujecie się po terminie. Jak już się zapisaliście, to dostaniecie rozpiskę, kiedy są egzaminy, w jaki dzień i gdzie. I nie martwcie się, że wszystkie egzaminy będą bardzo wcześnie rano, bo ja tak naprawdę miałam dwa egzaminy po południu, także było to super, bo nie musiałam ani bardzo wcześnie wstawać, miałam tak naprawdę cały dzień dla siebie, ale o tym później. Jeszcze pamiętajcie przy zapisywaniu, wspominałam już o tym w poprzednim filmiku, ale powiem to też i tutaj. W Polsce jak na razie nie można nigdzie napisać egzaminów A P. Niestety, mówię to na rok dwa tysiące dwudziesty piąty, ale najbliżej jest w Pradze. Właśnie ja pisałam w Pradze w amerykańskiej szkole, ale też słyszałam o paru osobach, które leciały do Berlina bodajże napisać te egzaminy. Także całe szczęście są to kraje graniczące z nami, więc jest to w miarę blisko. I jeśli macie problemy z zapisywaniem się, to pamiętajcie, że zawsze możecie odezwać się czy to do któregoś nauczyciela, czy to do student counselor. Oni Wam pomogą zapisać się, bo trzeba to zrobić przez platformę College Board. Nie wiem, czy jesteście z nią powiązani w tym momencie, ale ja już jej na przykład używałam, jak byłam w Stanach na wymianie, pisaliśmy tam wszystkie testy. I ten College Board to jest po prostu takie centrum zarządzania wszystkimi egzaminami w amerykańskich liceach. Przez nie pisze się S A T, A P i różne takie rzeczy z tym powiązane. Także jeśli pisaliście wcześniej P S I T albo S I T, to jestem praktycznie pewna, że macie już konto na tej platformie i musicie zakładać nowego. I jak będziecie już na tym College Boardzie, to sobie znajdziecie placówki, które organizują w tym momencie egzaminy. I może się okazać, że na przykład na przyszły rok będzie to Polska, także Trzymam kciuki za Was, że się uda. I po prostu możecie albo zapisać się przez stronę, albo polecam jeszcze zadzwonić bezpośrednio do danego miejsca, upewnić się, czy są wolne miejsca, żebyście po prostu nie stracili pieniędzy i czasu. A więc teraz tak, jesteście zapisani, powiedzmy, że jest październik, listopad i egzaminy są w maju. I co teraz? Co zrobić, żeby się nauczyć? Co zrobić, żeby się wyrobić z materiałem? Więc tak, ja uważam, że najbardziej sprawdzony sposób to po prostu uczyć się systematycznie przez cały rok. I ja wiem, gadać to jest najłatwiej i ja też przyznaję, że nie byłam z tym zawsze konsekwentna, ale o moim personalnym stopniu nauki pogadamy sobie w innym filmiku. Teraz powiem Wam, co bym zrobiła, jakbym wiedziała trochę lepiej, jakbym znowu miała pisać te egzaminy. A więc w momencie, kiedy robicie sobie dane rzeczy, czy to przerabiacie po prostu tematy, czy piszecie jakieś eseje, naprawdę się na tym skupcie. Czyli proponuję szczególnie na początku roku sobie zobaczyć, jak wyglądają te egzaminy i w, już wiedząc, jak wygląda ten egzamin, możecie na przykład wiedzieć, że jest angielski i na angielskim są trzy wypracowania, na które są dwie godziny, więc na jeden ma się około czterdzieści minut. Więc zacznijcie sobie pisać na przykład wypracowania z timerem. Zobaczcie, jak Wam na początku idzie. Nie stresujcie się, bo macie kupę czasu, żeby to usprawnić, ale po prostu zobaczcie sobie parę esejów, po prostu zmierzcie czas, ile Wam czasu co zajmuje. Zwróćcie uwagę, czy macie jakieś rzeczy, które Was zatrzymują, czy na przykład macie problem z zaczynaniem esejów, czy nie wiecie, jak go rozwinąć, czy brakuje Wam argumentów, czy nie wiecie, jak go zakończyć, jak podsumować cały esej. Także zwróćcie uwagę, na czym nie potraficie się skupić pod presją czasu i po prostu w wolnym czasie rozwijajcie te rzeczy. Polecam też oglądać różne filmiki na YouTubie związane z egzaminami. Jest mnóstwo nauczycieli, którzy pomagają z danymi przedmiotami. Dla mnie jest mój ukochany mister Heimler, który y, robił historię Stanów Zjednoczonych. Naprawdę, gdyby nie on, to bym w życiu tego egzaminu nie napisała. Także na pewno znajdziecie na YouTubie różne pomoce z jakimiś tematami, które nie są do końca dla Was jasne. I polecam sobie robić notatki z całego unitu. Czyli po każdym skończonym temacie róbcie sobie notatki z najważniejszymi pojęciami, zapiszcie sobie, co Wam sprawiło trudność albo jakieś rzeczy, na którymi musicie najbardziej popracować. I po prostu zapiszcie sobie wszystko, przeanalizujcie to i przesuwajcie się do kolejnego tematu, mając ciągle z tyłu głowy tamte poprzednie tematy i co jakiś czas wracajcie do nich. Polecam również robić sobie fiszki, czy szukać sobie różnych quizów na internecie oraz polecam książki, szczególnie właśnie polecam te z Barrona. Ja do moich trzech przedmiotów kupiłam wszystkie trzy książki z Barrona i naprawdę nie żałuję. Uważam, że nie potrafiłabym się przygotować bez tych książek.
Tutaj mam akurat język angielski i bym chciała Wam pokazać mniej więcej, czego możecie się spodziewać po tych książkach. Także początek opowiada głównie o egzaminie samym w sobie, bardziej czego możecie się spodziewać, czego nie. Czyli na przykład tutaj macie, y, jak odpowiadać na pytania na egzaminie. Są tutaj różne porady, tak? Czyli na co najbardziej zwracać uwagę, y, czy jakieś porady właśnie odnośnie nauki. Także polecam to, jeśli nie wiecie nawet, jak się zabrać za egzamin albo ćwiczenia do niego. I później macie kilka takich przykładowych pytań z wyjaśnieniem, czemu ta odpowiedź była dobra. Następnie w wielu tych książkach jest taki próbny test, żebyście siebie sprawdzili. Właśnie tutaj jest diagnostic test i po prostu tutaj polecam to robić bez nauki wcześniej. Po prostu uczycie się parę dni i później, nie wiem, po tygodniu, po dwóch sobie siadacie i mówicie, dobra, dzisiaj jest ten dzień, kiedy sprawdzam, ile pamiętam w tym momencie. I po prostu robicie sobie ten test, macie tutaj różne rzeczy, które odpowiadają jeden do jeden prawdziwym egzaminom. Jest to sprawdzone, mówię Wam jako osoba, która świeżo co napisała ten egzamin. Szczególnie, że teraz, y, te testy miały mały rebranding, także jest to ważne, że te książki są aktualne z tymi tematami. Tylko pamiętajcie, że testy są online, a tutaj możecie ćwiczyć papierowo, ale również są kody Q R, żeby sobie zeskanować i porobić egzaminy online. Także macie właśnie te wszystkie, y, próbne testy, macie później różne teksty, tutaj na przykład w angielskim, jak widać, tutaj są moje notatki i z tyłu, co jest tutaj oznaczone na książce, te wszystkie zakładki to są próbne egzaminy, które znowu przypominają egzamin prawdziwy jeden do jeden. Macie go podzielone na sekcje w taki sam sposób, jaki będzie oficjalny egzamin podzielony, czyli jak widzicie, tutaj jest napisane, że jest czas godzinę na te zadania, no i wiecie, po prostu przechodzicie przez zadania. Y, To już polecam robić oczywiście z timerem, żebyście robili to w rzeczywistym czasie jak egzamin. I później, jeśli jest kolejna sekcja, to będzie do tego informacja, że jest to koniec sekcji. Jak widzicie, tutaj jest napisane, że to jest sekcja druga. Jest tutaj wypisany znowu czas na tą sekcję. I jest pokrótce napisane, co będziecie robić, i czyli tutaj są te trzy eseje, o których wcześniej wspominałam. Także ja osobiście uważam, że te książki są świetne do nauki. Pokażę Wam wszystkie trzy moje książki w kolejnym filmiku. Powiem Wam szczególnie, z czego korzystałam z tych książek.
Bo wiadomo, każdy uczy się inaczej, ale uważam, że posiadanie jakichś książek w tym stylu jest naprawdę dobre. I jeśli kupujecie książki, to proszę pamiętajcie, żeby były one na aktualne, nowe egzaminy. Mówię to na przykład szczególnie do psychologii, która w tym roku była pierwszy raz w stu procentach online, więc wygląda trochę inaczej niż te poprzednie egzaminy. I właśnie to jest moja kolejna rada, czyli dokładnie wiedzcie, jak wygląda egzamin, żebyście po pierwsze ani nie tracili czasu na zaznajamianie się z, po prostu ze strukturą sprawdzianu, żebyście już siadając na egzaminie wiedzieli, że okej, będą ode mnie oczekiwali tego i tego, żebyście nie mieli tutaj zaskoczeń, żebyście wiedzieli, na jakiej zasadzie są polecenia. Więc szczególnie właśnie polecam robienie mnóstwo egzaminów. Uważam, że na początku, przez pierwsze parę miesięcy szkoły to jeden egzamin na miesiąc, a jak już jesteście miesiąc, dwa przed egzaminem, to polecam robić jeden na tydzień i możecie znaleźć więcej próbnych egzaminów na internecie. Jeśli macie problem ze znalezieniem tego, możecie mi dać znać w komentarzach i ja Wam pomogę tego szukać pod Wasze przedmioty. Także próbne egzaminy, książka, systematyczna nauka i uważam, że to jest naprawdę tyle. Uważam, że jeśli chodzi o te egzaminy, to nie jest to w żaden sposób pamięciówka, że musicie wykuć na blachę nie wiadomo jakie rzeczy. Musicie myśleć logicznie, bo to jest to, o co Was pytają na tym egzaminie, żebyście wiedzieli rzeczy z logistycznego punktu widzenia, a nie po prostu z takiej pamięciówki wkuwania, co jest moim zdaniem świetne, bo egzaminy nie powinny sprawdzać waszej pamięci krótkotrwałej, ile jesteście w stanie dat wkuć godzinę przed egzaminem, jak na przykład z moją historią. Nie było żadnego pytania o daty, bardziej o okresy historyczne, żeby opisać, co się działo w tym czasie. I po prostu uważam, że jest to świetne, że ucząc się historii mogłam się rzeczywiście skupić na tej analizie tego i po prostu miałam czas, żeby tak pomyśleć samodzielnie, dlaczego do czegoś doszło, co do tego doprowadziło i miałam po prostu czas, żeby rozwinąć w tym siebie i po prostu miałam energię, żeby szukać tych informacji, żeby dowiedzieć się jak najwięcej, a nie, że po prostu muszę nauczyć się tylu imion, tylu dat i jakoś sobie poradzę. Więc naprawdę nie wkuwajcie, po prostu myślcie logicznie i ćwiczcie dużo i nie będziecie musieli się uczyć jakichkolwiek rzeczy na pamięć. Uważam, że jeśli zastosujecie się do tych rad, to te egzaminy pójdą naprawdę sprawnie. I mimo tego, że ja nie do końca się do tych wszystkich rad zastosowałam, to i tak uważam, że poszło mi świetnie.
Jeszcze nie mam moich wyników, ale jestem przekonana, że poszło naprawdę dobrze. Czuję się bardzo pewnie z moimi egzaminami. Także jeśli chcecie wiedzieć o nich więcej i zobaczyć troszkę więcej, jak uczyć się z książkami, to zapraszam Was do kolejnego filmiku. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję Wam bardzo za dołączenie dzisiaj. Pa, pa!